Złość to Twoja energia odwagi. Złość to energia, która Cię budzi do życia, która Ci daje odwagę do tego, żeby działać, do tego, żeby podejmować różnego rodzaju wyzwania. I dzisiaj o tym. Otóż słuchajcie, znasz to, ten moment, w którym chcesz coś zrobić, ale boisz się, obawiasz się, czujesz, że brakuje Ci energii, brakuje Ci właśnie odwagi do tego, żeby coś zrobić. Więc co najczęściej wtedy robisz? Popadasz w lęk. Popadasz w lęk, w negatywne myśli, popadasz w myślenie nie uda się, boję się, co będzie, jak to będzie, co się wtedy stanie, co się nie stanie. I wtedy słuchaj, właśnie jak jesteś w tym momencie, jak jesteś w tym poczuciu, to twoją jedyną opcją na to, żeby z tego wyjść, jest poczuć złość. Właśnie jest znowu poczuć złość. Dlaczego? Dlatego, że złość jest tą energią, która wygeneruje w tobie następną emocję, jaką jest odwaga. I mówi o tym David Hawkins w swojej genialnej książce na temat poziomów świadomości. I on tam przedstawia w tej książce mapę świadomości, w której pokazuje, że my jako ludzie rozwijamy się wchodząc ze sobą na konkretne poziomy, ze sobą samym, tak? No i zaczyna oczywiście od takich poziomów jak wstyd, jak poczucie winy, jak strach, lęk, żal. I coś, co pokazuje jakby poprzez te poziomy, pokazuje jedno, że w drodze do poziomu, do którego chcesz dotrzeć, czyli między innymi miłość, radość, spokój, spełnione życie, po drodze jest jedna ważna emocja, bo jakby on pokazuje, że każdy poziom to jest pewien proces, to jest pewna emocja, na którą potrzebujesz wejść, z którą potrzebujesz się skontaktować. I po drodze, bramą do tego jest właśnie złość. Złość jest, słuchajcie, tuż przed dumą i odwagą, która jest jakby bramą, jest tym przejściem do tych pozytywnych emocji i tego levelu, tego poziomu, na którym chcemy się znaleźć. Dokładnie złość. Po tym, jak przejdziemy przez te wszystkie słabe, tak, że tak powiem, poziomy, na których po prostu się często znajdujemy, następnym poziomem, emocją, na którą potrzebujemy wejść, jest złość. Bo złość powoduje, że możesz w sobie wygenerować poczucie dumy i odwagi. Ciekawe, co? Dla mnie po prostu genialne, dlatego że My bardzo często boimy się złości, o czym mówiłam w swoich poprzednich filmikach. Jesteśmy tak wyedukowani, jesteśmy tak ukształtowani, szczególnie my kobiety, do tego, żeby poskramiać w sobie złość, żeby jej nie czuć, żeby być grzeczną i miłą. A on świetnie pokazuje, tam nie ma na to miejsca. Jeśli chcesz być odważna, jeśli chcesz sięgać po swoje, jeśli chcesz iść do przodu, potrzebujesz mieć kontakt ze swoją złością, bo ona cię przebija jakby do tego następnego levelu, czyli do odwagi. Kojarzysz to? Takie poczucie jak boisz się, boisz, siedzisz, siedzisz na czymś, ale myślisz o czymś, marzysz o czymś, chcesz czegoś. I siedzisz, siedzisz, siedzisz nad tym i w pewnym momencie dokładnie potrzebujesz poczuć takie ej, nie, tak, wystarczy, okej, chrzanię już te wszystkie lęki, dobra, boję się, ale idę. Muszę się na to wkurzyć, muszę się wkurzyć, bo powiedzieć sobie nie, mam dość, ja już tak nie chcę, ja już nie chcę tak żyć, ja już nie chcę w tą stronę. Dosyć, wychodzę, robię krok. I żeby zrobić ten krok, właśnie potrzebna jest energia złości. Energia złości i twojego własnego gniewu do tego, żeby powiedzieć sobie nie, nie chcę już tam być, nie chcę tam siedzieć. I żeby powiedzieć sobie tak, boję się, ale idę, tak, sięgam po to. Okej? I do tego właśnie potrzebny jest tobie twój gniew, żeby mógł cię przenieść w pozycję jakby takiej dumy z siebie, czyli co to oznacza? Kontaktu ze swoim poczuciem wartości, kontaktu z tym, co znaczysz, kim jesteś, ile jesteś warta. Potrzebujesz, wiecie, bo są taki marazm. W pewnym momencie wchodzimy w taki marazm, to źle, tam to źle, ojej, tak ciężko, to do kitu, tego się boję, to nie wyjdzie. I w pewnym momencie, oprócz tego całego przerabiania właśnie, analizowania, przerabiania, rozumienia tego, skąd to masz, dlaczego to masz, dlaczego to takie jest, czego się boisz, co to za lęk, w pewnym momencie musisz mieć to poczucie i teraz dość, i teraz wystarczy, i teraz idę, i teraz sięgam po to. Bo jeżeli wiem, że znowu cofnę się dwa kroki w tył i zacznę znowu coś przerzucać, przerabiać, analizować, tłamsić, kotłować w sobie, to za chwilę znowu będę w miejscu, w którym nie chcę być, bo je bardzo dobrze znam. Za chwilę znowu się wrócę. Więc wtedy potrzebuję powiedzieć, okej, mam dosyć, mam dosyć. Ja zawsze mówię, wiecie co, że mam takie doświadczenie w pracy z ludźmi, jakby takiej psychologicznej, terapeutycznej, że ludzie naprawdę coś zmieniają, a jakby z dwóch powodów. Z powodu miłości, który zdarza się rzadziej, Z takich, wiecie, bardzo pozytywnych aspektów i czynników. I drugi powód to jest złość. Musisz mieć czegoś naprawdę dość. <laughs> Czyli naprawdę się na to zezłościć, żeby wygenerować w sobie energię odwagi i powiedzieć sobie: wystarczy, wystarczy, wychodzę z tego, wystarczy, wystarczy, idę do przodu, robię ten krok. A nie jest to, słuchajcie, łatwe, bo podam Wam taki swój przykład chociażby z 2 tygodni, tak? Myślę, że to było z 2 tygodnie temu. Powiem Wam o tym, jak sprytnie działa nasza podświadomość i jak sprytnie działamy sobie naprzeciw, że tak powiem, tak? Jak skutecznie próbujemy sobie przeszkadzać. Może znasz ten stan, może znasz ten moment. Otóż byłam w takim momencie, w którym chciałam coś zrobić. No i tam już ustaliłam pewne rzeczy, pewne spotkania, <laughs> pewne terminy. Chciałam zrobić nowe rzeczy dla mnie. Nowe, co znowu powodowało, że wysadzało mnie z mojej pozycji komfortu, tak? Z pozycji znanej, z pozycji, w której się czuję bezpiecznie. To, co chciałam zrobić, miało być czymś nowym. Wystawieniem się, pewnym się wystawieniem na nowe, na nowych ludzi, na nowe doświadczenia, na nowe doznania. No i bardzo tego chciałam, tak? W sensie, wow, super, podobał mi się ten pomysł, kiedy na niego wpadłam i podobało mi się to, kiedy zrobiłam taki plan do jego <laughs> realizacji. No i słuchajcie, jak już przyszło co do czego, dokładnie 2 dni przed, miałam takie jakby w głowie cały czas, tak, że okej, tak, no tak, to będzie za 2 dni, dobra, aha, no tak, jadę tam, idę tam, aha, no, tak, tak, tak. I wyobraźcie sobie, że dzień poprzedni, kiedy było już dzień przed i wiedziałam, że to jest jutro, po prostu <laughs> moje ciało zaczęło działać tak automatycznie przeciwko mnie, czyli jakby mnie ratować, bo wiecie, bo oczywiście nasza podświadomość myśli, że chce dobrze, że ona chce uchronić nas przed czymś nieznanym, przed czymś, czego się boimy, przed czymś nowym, a nowego zawsze się boimy. W związku z czym dosłownie zaczęłam z godziny na godzinę czuć się po prostu na chorobę. Ja z godziny na godzinę czułam, że wstaję gorączki, rozkładam się, coraz gorzej, źle się czuję, chyba będę chora, no chyba będę chora. Dosłownie czułam, zaczęłam mieć wszystkie objawy chorobowe, siedząc w domu. <laughs> Skąd? Znikąd. Z mojej podświadomości, bo moja podświadomość automatycznie wysłała sygnał do mojego ciała, bo naprawdę tak to działa. Nasza podświadomość sprawia, również działa poprzez nasze ciało, że nasze ciało potrafi coś zablokować.
Chorobą, złym samopoczuciem, po to, żeby nie przeskoczyć właśnie tego momentu wejścia w nowe, pójścia po nowe, tej odwagi, której nam brakuje w tym momencie. No więc lękowo, zaczyna działać lękowo, dostaje sygnał, aha, zbliża się niepewna dla Ciebie sytuacja, zbliża się nowa sytuacja, której się boisz, tam jest lęk, to jest niepewne, pozostań w starym. Dobrze, no to jaki masz na to pomysł? Oczywiście tak teraz trywializuję, ale możliwe, że to się tak odbywa <laughs> sekundowo, ale się odbywa. Okej, no to jaki masz na to pomysł? No to może się rozchorujmy, tak? Może sobie przeszkodźmy. Tak, przeszkodźmy sobie. No więc słuchajcie, miałam poczucie, że z godziny na godzinę, no nie, no będę chora, nie no ja nie mogę jutro iść, <laughs> nie no, muszę to odwołać, bo ja po prostu, tak, ja chyba będę chora, ja się coraz bardziej źle czuję. Ale oczywiście jakby znając siebie i wiedząc, znając siebie, bo nie towarzyszyły mi pozytywne uczucia przy tym wszystkim. Wiedziałam też, że jest to pewna sytuacja nowa, wyzwanie i że chcę tego, a zarazem możliwe, że gdzieś tam podświadomie się tego boję. No więc od razu usiadłam sama ze sobą, tak, jakby weszłam w siebie i zaczęłam się pytać, ej, poczekaj, co to jest? O co tu teraz chodzi? Ty naprawdę będziesz chora? Czy jakby zresztą obojętnie, każda choroba i dysfunkcja w naszym organizmie i złe samopoczucie pokazuje nam coś, tak? To jest zawsze komunikat. Może chcesz odpocząć, może się czegoś boisz. Bardzo często, wiecie, ja na przykład w dzieciństwie, jest to mechanizm obronny wielu, wielu, wielu osób, które znam i z którymi pracowałam albo pracuję. Ja w dzieciństwie w coś, co uciekałam przed tym, że kiedy bałam się szkoły, bałam się sprawdzianów, bałam się nowych wyzwań, wiedziałam, że będzie jakaś trudna sytuacja w szkole, momentalnie po prostu się rozkładałam. Gorączka, choroba, tak jakby było odroczenie tej sytuacji. Pozwalałam sobie w ten sposób odroczyć tą sytuację stresową. No i my tak generalnie działamy później, nawet w dorosłym życiu, tak? To jest złe samopoczucie, to jest dyskomfort, to są również zaburzenia psychiczne, lęki, jak i właśnie dyskomfort ciała, tak? Wchodzenie w różnego rodzaju choroby, które wywołujemy sobie tu. Nagram w ogóle właśnie o tym film, w jaki sposób nasza podświadomość działa, tak? Psychofizycznie na nasze samopoczucie, na to, w jaki sposób radzimy sobie z chorobami i w jaki sposób każemy naszemu ciału w różnych sytuacjach się po prostu rozchorować. Bo jest to gdzieś lepsze zło, które nam się w tym momencie wydaje, że wybieramy.
No ale okej. No i usiadłam sobie ze sobą i jakby zaczęłam zadawać pytania, weszłam w siebie i zaczęłam jakby czuć siebie i to, co teraz się ze mną dzieje, tak? No i odpowiedzi zaczynały przychodzić. Odpowiedź była prosta. Ej, ty się po prostu boisz. Ty się boisz tam iść, prawda? Ty boisz się tej nowej rzeczy. A, okej. No to czego potrzebujesz do tego, żeby przestać to czuć, żeby to przełamać? Bo tak naprawdę to jest to, czego ty chcesz. Ty chcesz tam pójść. Ty chcesz to nowe doświadczenie. Tak, chcę. Okej, no to czego potrzebujesz? I dokładnie wtedy poczułam, że potrzebuję czego? Mojej energii złości, mojej energii gniewu, która musi mi powiedzieć: halo, ej, nie, wystarczy, poczekaj, poczekaj, poukładaj. Czego się boję? Tak, to normalne, że się boję. Co mogę zrobić, żeby się nie bać? Działam. Nie, nie chcę tego. Chcę czego innego, więc potrzebuję przestać sobie stawać na drodze. Potrzebuję przestać sobie robić na złość. Tak? Potrzebowałam też wyrazić swój gniew, to dlaczego się boję, to z jakiego powodu wchodzę w taki schemat i to czego mi na ten moment czuję brakuje do tego, żeby to przepchnąć, żeby pójść do przodu. I kiedy dałam sobie poczuć pełną złość i ją wyrazić, łącznie z tym dlaczego, po co i że tego nie chcę, to oczywiście, słuchajcie, z godziny na godzinę, nawet z minuty minutę, jak ręką odjął, zaczęłam się czuć idealnie, dobrze. Moje samopoczucie wróciło do super świetnego samopoczucia. Już nie byłam chora, już nie musiałam odwoływać tego wszystkiego, na co się przygotowałam, prawda? <laughs> Bo jakby sama weszłam, przekroczyłam ten moment, nie, idziesz tam, robisz to, pójdziesz tam, tak? Sama weszłam i przekroczyłam ten moment lęku poprzez właśnie wejście w moją energię złości i gniewu, która dała mi możliwość do tego, żeby zadziałać, do tego, żeby sięgnąć po nowe, do tego, żeby zacząć robić to, co chcę. I do tego właśnie zachęcam. Twoja energia złości jest również energią, która daje Ci odwagę, która jest pewną bramą do tego, żeby przepchnąć Cię dosłownie na następny level, na którym chcesz się znaleźć. Ale właśnie brakuje Ci bardzo często odwagi i do tego jest Ci potrzebny Twój gniew. Także bądź z nim w kontakcie, pytaj się siebie, o co chodzi, kontaktuj się, odczytuj wiadomości, odczytuj odpowiedzi i działaj.